Aloha, nie bądź knur, subskrybuj. Halo, halo widzowie, jesteśmy w Valheimie znowu i czemu się spotkaliśmy, mimo że mówiłem, że się nie spotkamy? Zaraz wam powiem. Tutaj macie biegun południowy, tu w przypadku, że jest magiczne i no raczej wulkany mogą być, ale bardziej magiczne i skażone złą mocą mamy Ashlandy, nie? Ale jest y, y, bonusowy, bonusowy biom. Tutaj, biegun północny. I sprawdzimy, co tam jest. Nie będę wam wcześniej zdradzał, co tam jest. Dowiecie się, jak dopłyniemy tam. Albo po drodze, bo może zdarzy się, że też będą takie dziwne skały i tak dalej, to wam pokażemy. No, chodźcie widzowie. Ja nie chciałem kliknąć.
Idziemy na wyprawę.
Wsiądziemy z wami do łódki i spotkamy się na miejscu. Wziąłem? No. Dobra. Wszystko wziąłem. Ty płyniesz? Ty płyniesz. O co tu niby uderzyło, jak tu lądu nie ma? Dobrze się od ciebie odsunąłem, bo teraz bym popierdzielał jak chory po statku i znowu bym wypadł. Kurde, jak fajnie statek tu dobrze płynie.
Tak, bo jak wiadzie jest z tyłu.
Co my my teraz uderzymy w powietrze?
Idź, idź naprzód i weź sobie ognika załóż. Tam jakieś myśle, myślandy pewnie. Myślandy. <laughs>
Daj mi kuźwa wsiąść!
No.
<laughs> A, lewe się łapie. Uważaj, skała po lewej. Dobra, widzowie, widzimy się na miejscu. Widzowie, patrzcie, kogo spotkaliśmy, zwierzątko spotkaliśmy.
Ja się przyda.
Idziemy na niego, dawaj.
Czekaj. Boli.
Kuźwa, dawno go nie widziałem. Dwa!
Dwa są!
Ja pierdzielę, tak rzadkie zwierzę i dwa naraz. To jak są zajęci sobą, yy, ciek- nie będę mówił czym, to mamy okazję. Muszę pelerynę zmienić, żeby dolecieć.
Nie, nie kop, nie kop, nie kop, nie kop. A to już kop.
Później staminy. A! Czemu nie mam kilofa ani siekiery?
Nie wiem. Muzyczkę do potęgi, dlatego.
Gdzieś odłożyłem, nie wiem gdzie. I skrzynce musiały być w którejś kiedyś.
Oni chyba sobą są zajęci. Dlatego nie, jeszcze mi się tu nie zanurzył.
Że dwa obok siebie.
A chityna do czego była potrzebna, pamiętasz?
Na przykład do harpuna, gdy pozwala zwierzęta ciągnąć.
O.
Więc jak będziemy jakieś dziki oswajali bądź wilki na lepszym poziomie, no to przyda się.
Eee!
Zanurza się.
Zauważyłem. Dobra, pokopę jeszcze.
Nie. Nie zanurza się jeszcze.
Nie, wkurzył się tylko.
A dopiero?
No.
Szczęście masz coś duże. Nie, już wszystko wykopałeś z niego.
No. Ej, czekaj.
<laughs> Się nie zanurzył.
Coś tam zostało jeszcze.
Oczka! Mruczy słodko.
Przeciążony jestem! Pomóż! Uciekać, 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 uciekać.
To już jest po prostu coś.
Fuh.
Nie przejmę w aż tyle.
Chodź, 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 chodź tu. Statek ci nie ucieknie.
A, się kat zanurza teraz.
Mimo, że drugi też.
Nie, nie.
Trzymaj. Jeszcze. Nie, drugi nie. Zbieram ile wlezie, bo tej chityny nam brakuje. Muszę odpocząć. Zanim zacznę. Ile ty masz?
Wiesz, tylko do trzech rzeczy idzie maksymalnie.
Ile ty masz staminy?
Eee, dwieście dwadzieścia dwa.
To weź może ty kilof.
Nie, nie, nie. To to mój kilof.
Daj.
Czwarty, czwarty poziom, ja miałem na czwarty.
To jest mój, ja se go ulepszyłem.
A.
Nie, ty, ty twoją postać odnawiałeś i dostawałem. No, rzuć mi. Żebyś miał najwięcej miejsca. Koba nie jeździsz sobie.
Próbuję.
Dobra, będę zbierał. Tak.
Tak, mogę się odbagować?
Podskocz.
Nie mogę właśnie.
Dobra, dawaj tu jeszcze. Szybciej, szybciej. Ale ty masz pecha.
Byłem mieć kiloksa.
Koba nie jeździsz na wrotkach. Tu jeszcze, tu jeszcze, chodź, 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 szybko, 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 szybko.
<laughs>
To powinien na samym początku kopać, bo jest najniżej. Dawaj, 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 dawaj.
A ja na samym końcu, podczas ucieczki. Auć, padłem.
Jak upadłeś? Z czego upadłeś? Byłeś na płaskim.
Nie wiem właśnie.
O, no dupie jeżdżę.
Tak, czekamy.
Uciekamy, uciekamy.
Zwierzaczki dwa słodkie przeszkodziliśmy w tworzeniu przyszłości. O!
<laughs>
Zwierzaczek! Biorę, rozdymka.
Ko- <laughs> To jest zwierzak lubię.
Oddawaj kilo mój. Czekaj.
Daj mi go włożyć, żebym mógł go oddać.
Widzowie, chyba już jesteśmy blisko tego, co, co mówiliśmy.
Ej!
Teraz możecie się mniej więcej domyślić, o co chodzi z tym miejscem. Coś wam to mówi? Dawid, coś ci to mówi?
To nie...
A propos bieguna południowego i północnego?
Ale może coś przed nami jest, bo ja nie widzę.
Nie wiem, nagle taki fresh na mi wyskoczył, to nie wiedziałem. No będziesz musiał mocno w lewo skręcić. Daleka, północ. Bo tu są kry lodowe i pewnie na mnie przypierdzielisz. A nie, one pływają na wodzie, to chyba, chyba je walniesz.
To się dopłynąć bardziej.
Teraz zobaczymy, czy da się przez nie przepłynąć. A, odepch- odpychasz je. Bardzo powoli odpychasz, ale odpychasz. Ile jeszcze zostało? A, dosyć sporo jeszcze do przepłynięcia, ale nie, ten, nie marznę. Mam nadzieję, że tak to zostanie. A mam starą pelerynę założoną.
Bo ona cała porek na mróz z powrotem.
A, odporność na mróz jeszcze jest. A nie, dobra, nowa też ma odporność na mróz. Jest odporny versus mróz. Jest odporny versus mróz. Nie dali na ogień w tych nowych pelerynach odporności.
Na prawo coś jest. Na lewo.
No płyń tam.
Na lewo płynę, bo wiatr jest.
No, nawet większe jest, to możesz tam płynąć. Patrzymy. My da dosyć daleko nie jesteśmy. Pewnie im dalej płyniesz, tym bardziej będzie nam zimniej. Co ty tak stukasz? Chyba o powietrze?
Coś co chwilę uderza.
Może, może rybka jakaś atakuje nas. Gdzie ty idziesz?
Rozłączyło mnie. Połączyło, dobra.
No u mnie poszedłeś i mi zawiesiłeś statek cały.
Rozłączyło mnie na chwilę.
Biegniesz przed statkiem w miejscu i cały statek mi zawiesiłeś.
Rozłączyło.
Dobra, to hamuję statkiem. O kuźwa, spadłem. Pagmenku.
Ja muszę wyjść i wejść.
No, lepiej tak zrób, bo cały statek się baguje.
Dobra, dołączam.
Nie mogę podejść do steru. Tak zbagowałeś statek.
Bo ja tam siedziałem ostatnio.
No ale statek się nie porusza.
E? Czemu nie mogę? Nie udało się połączyć.
Kuźwa, nie mogę wsiąść za ster. Muszę stać w miejscu. Dobra, widzę, zaraz wracamy. Dobra, widzę, uratowaliśmy sytuację. Dawid musiał po prostu wyjść, wejść. Lepiej on stoi za sterami, jak ma zamiar tak wyrzucać, bo jak mnie wyrzuci, to na strasznie cofkę do tyłu.
To była muzyka chyba.
Ciekawe. Ja co tu będzie się znajdować? Ile już mam nagrania? A, nie sprawdzę. To będziecie mieć dłuższy odcinek i tyle. Nie umrzecie od tego. E, nie podpłyniesz do brzegu, bo w skałę płyniesz. Ale się ciemno tu zrobiło, ja pierdzielę. A nie, słońce zachodzi, to będziemy musieli spać. Postaw por...
Śnieżek.
Postaw portal.
Ty masz.
A. Chodź, pójdziemy spać, bo to strasznie ciemno jest.
Ulubiony biom, jak tutaj bazę zbudować. <laughs> Rico, nie strasz mnie.
Zrobimy. No, jak ktoś jest spostrzegawczy, to zobaczył, jak wpisujemy portal. To mógł się domyślić, gdzie płyniemy.
Sowa.
Dobra, Dawid mówi, że tu nic nie ma.
Po prostu.
Mam nadzieję, że coś jest. Przynajmniej żywiołaki tak były na Waszlandzie na początku.
Prócz gór.
Czekaj na mnie, Speedy Gonzales. Pelerynę złą założyłem.
Mam, mam pomysł.
Czy nie ma? Nie, nie, nie.
Na tej stronie był już wiatr.
Szczerze mówiąc, to chyba masz rację, tu nic nie ma. Słownie. <laughs> Tak, Ashlandy mieliśmy odcinek, pamiętacie widzowie? Jak przyszliśmy na Ashlandy i nic nie było. Że będę musiał w końcu obrobić te zdjęcia, te filmy do końca i w końcu wrzucić z, z Ashlandów dalej.
Na samym dalekiej północy też nic nie ma.
Dwa odcinki mi tylko wrzuciłem. No nie, nie opłaca się tu bazy budować, bo się rozleci, jak oni to update'ują.
Tutaj, po lewej jas, jasno, po prawej ciemno. Może nie musi.
Bo Ashlandy też tak na początku wyglądały, nie zdziw się, jak to będą wielkie góry piaskowe. E, śniegowe znaczy.
Będą.
Nawet kuźwa zwierzaków tu żadnych nie ma. Tam były przynajmniej żywiołaki, którym można było walczyć. I ruda, która do niczego nie, nie była. Tu nic nie ma. Nie, czekaj, zwracam honor, są jakieś budynki u góry.
Dynki?
No, yy, albo drzewka.
O!
Tak się złożyły. Chodźcie, widzę, chyba coś tam jest.
Na przykład nie jest biom gór tutaj?
Skały nawet. Co to za skały?
Góry to są.
Pieski!
Są góry. To jest biom gór tutaj. Miejsc.
Heh. A przynajmniej tu śnieg działa. Nie to co tam. Ale że się złożyło na, na biegunie polarnym takie rzeczy. No i mówię, że nic tu nie ma, jest. Bo góry się <laughs> wypierdzieliły. To co, płyniemy bardziej na północ?
Nie wiem, czy jest bardziej na północ. To dotrzemy do końca mapy.
Nie, daleko jeszcze jesteśmy. Jak na razie nie jest aż tak strasznie zimno. Ciekawe, czy też będzie takie połączenie. Ale coś widać, że temu... No. Edytorowi się coś popsuło.
Yy, czy, czego co wiem, to, to ma być później tak Ashlandy, żeby nie miało być połączone z żadnym biomem.
A. Cebulkę wziąłem i strzał.
No, ale fajnie, że tutaj cokolwiek jest. <laughs> Mimo że tutaj nic nie ma.
Hm. Przynajmniej tyle. Gosku, przestań się tłuc. Czyli macie <laughs> powtórkę z gór, widzowie. Czy my spróbujemy tam na koniec popłynąć, zobaczymy, co tam będzie.
W Starym Midgardzie armii ludzkości wyparły drakonów z gór, z, z gór, zaraz jak Vanirowie obalili ich matkę i wgnali ją do Valheim. Jednak tutaj odzysk odzyskałem swą dawną siłę i liczebność. Huk ich potężnych skrzydeł unosi się echem między szczytami. Są zaciekłymi i dostojnymi istotami. Wprawdzie godnymi walki przeciwnicy, jeśli pogardzą, co?
Czytałeś to już dawno temu.
Jeśli pogardzą twy ostrzem, wyślij swe strzały, by ich witać.
Czyli jak tu byś na górach postawił budynek, to na pewno by się zawalił. W przyszłości. Nikt, nic byś nie mógł dostawić do niego, bo by się rozleciał od razu. A nie, tamten portal też się rozleciał, więc, więc ten budynek też by się rozleciał. Nie opłaca się nic tu stawiać jeszcze.
Nie o podpórki.
No. Auć. No i tu dalej jest... Ten, dobra, wsiadamy do statku i trzeba będzie popłynąć bardziej na północ, zobaczyć, czy jest więcej tych takich miejsc.
Tam po prawej też widziałeś te góry, tylko po prostu ja nie płynąłem, bo yy, wiatru nie było.
Ale na świecie jeszcze za małe te góry są, bo nie było tego. Pewniaki bossa. Albo to ślepi jesteśmy. Bo tam coś jeszcze jest.
To na początku gdzieś, nie tak daleko.
Ale widzę, jak coś będzie ciekawego, to się zobaczymy, żeby ten odcinek nie, nie trwał milion lat.
No, chodźcie widzowie, sprawdzimy. Chodźcie widzowie, sprawdzimy, co z tych lodowych wylatuje. Okej, walłem i się rozpłynęła. Nieważne.
Hm.
Nie chcę mówić, ale powinno mi być zimno, jak do tej wody wchodzę.
Tak trwa marzenia.
Tak, na tym. Na Ashlandach się palisz. To powinieneś ma marznąć. No, oprócz tych góry nic tu ciekawego nie było. Ale jest feature fajny, bo jak będziecie budować bazę tutaj, nie? I będą jakieś rzeki czy coś, będą kry lodowe, to będziecie mogli sobie skakać po tych krajach lodowych. Tylko nie wolno na rogach stawać, bo się zaczynam przechylać. To może być ciekawe takie coś. Będziecie mogli bez statku po wodzie sobie skakać. A my teraz dalej tam płyniemy. Tu. Musimy pilnować, żeby ten... Ee, czerwony się nie pojawił na przykład, bo to znaczy, że to już jest koniec mapy. I zobaczymy, czy coś się tam znajduje, ale pewnie to samo. Się widzimy zaraz. Widzowie, śnieżek zaczął padać.
Mm.
Ale dziwny ten śnieg, ja pierdzielę. Da, z Ashlandów wzięli, po prostu kolor zmienili. <laughs> Ale...
Nie, wasza jest dużo popiołu leci.
Szczerze widzowie, nic tu nie spotkaliśmy, nic tu nie ma. A do tych krak się zbytnio nie da skakać, byście musieli wyżej trochę skakać, bo... Bo nie, jak wpadniecie do wody, to już się nie da na nią wejść. Przepychacie ją. Dobra, widzowie, to chodźcie, postawimy oficjalnie portal tu i będziemy kończyć odcinek.
Nie, nic nie ma.
No, będzie, jak w przyszłości coś zrobią, to, to znowu się teleportujemy tutaj i pewnie portal się rozwali i w wodzie będziemy. Fajnie by było jakby.
A, ty się teleportujesz, już to widzę, będziesz mi kazał się teleportować.
No ty, bo ty masz więcej staminy. Więc jak wpadniesz do wody, to będziesz miał jak się uratować. Widzicie coś? Widzicie. O, wy lepiej widzicie niż ja. Ładnie to u was wygląda.
<laughs>
To taką fajną podświatę mają. Dobra, ty chcesz postawić oficjalnie portal, czy ja?
Skoro to będzie mój, faj-, mój ulubiony biom, bo nie wiem, lubię takie zimowe biomy. Dawaj, ja postawię.
Już. E, to, to, to.
Statek zbieramy czy nie zbieramy statku?
E, to zaraz. Za, za, za głęboko jest. Padną nam te. Chodź na jakąś du- wysoką górę i tam postawimy. I dam ci na wysokiej górze tam. Masz moc? Do biegania? Kuźwa. Pod wiatr biegnę. O, to jest dosyć wysoka góra. Ta, to jest chyba najwyższa już. No zapadają ci się stópki. Śniegu. Postaw. Tak wam światła tu widzowie zrobię. Widzieli? W tym roczniku nie jest zimno.
A, rozłączyło mnie, serio?
To mogę już nazwać ja portal? Czekam, aż ty nazwiesz.
Nazwałem go, tylko po prostu lag jest u mnie, rozłączyło mnie.
Jak do tła wychodzisz sobie na Messengerze piszesz?
Nie. Po prostu ping nagle mi podskoczył.
A, czekajcie, widzę. Dobra, jest Dawid z powrotem oficjalnie nazwy, na nazwie portal.
To jest nazwany.
Dobra. Chodź, statek rozłożymy, a my się żegnamy, widzowie. Czekajcie, ustawimy się ładnie. O, chodź tu. Na razie.
Na razie.